Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie poświęconym e, równaniom różniczkowym tym razem. I w tym filmie pokażę Wam, czym jest i do czego służy transformacja Laplace'a. Zrobię to na bardzo prostym przykładzie tego samego równania, które w poprzednim filmie omawiałem e, po to, żeby pokazać Wam takie intuicyjne rozumienie tego, jakie sytuacje opisują równania różniczkowe. A teraz e, pokażę Wam na tym samym prostym przykładzie, w jaki sposób transformacja Laplace'a pozwala nam przenieść zależności różniczkowe na zależności algebraiczne, bo do tego ona właśnie służy. Możemy przenieść zależności różniczkowe na algebraiczne, czyli z równania różniczkowego zrobić równanie algebraiczne i następnie dokonać pewnych przekształceń i następnie z powrotem przenieść rozwiązanie z dziedziny zmiennej Laplace'a S, właśnie w której to równanie jest algebraiczne, do y, z powrotem dziedziny czasu, czyli tej y, właściwej. No dobra. No więc y, jak to się robi i o co w tym chodzi? No to tak. Mamy do rozwiązania dokładnie to samo równanie, co przedtem y, i zapiszę tak samo jak wtedy. A więc d y po dt to się równa a y. Czyli zmienność naszej szukanej funkcji y równa jest, jest proporcjonalna do wartości samej funkcji przez stałą proporcjonalności a. Takie najprostsze możliwe równanie różniczkowe omawiałem już wcześniej. No i dobra. Teraz co mamy zrobić? Chcemy przenieść to do dziedziny zmiennej Laplace'a, czyli do dziedziny zmiennej S. Czasem tak się ją oznacza. No dobrze. Więc a propos oznaczeń. Jeżeli naszą funkcję w dziedzinie czasu oznaczamy w ten sposób, to jej e, transformatę Laplace'a, Laplace transform tak oznacza, będziemy oznaczać przez dużą literę i to będzie w dziedzinie zmiennej S. OK. Czyli w tym przypadku naszym konkretnym to y od t, co jest naszą szukaną funkcją, będzie y od s. No dobra, ale na czym polega ta transformacja? O co chodzi ze zmianą zmiennej z czasu na tą s? I jak się to przeprowadza? Bo to nie jest tylko kwestia zmiany oznaczenia. Już pokazuję. No więc tak.
Jeżeli mamy otrzymać naszą transformatę z funkcji f od t, to ona jest dana taką zależnością, że to jest całka od zera do nieskończoności z tej naszej funkcji, którą mamy przetransformować, pomnożone przez e do potęgi minus s razy czas. Ok. Może powinienem pisać to s zawsze takie samo, bo to jest to samo s, więc piszę duże. Dobra. Ok. Oczywiście po czasie. No i proszę zobaczyć, że jak zrobimy to całkowanie, wstawimy granicę, to zniknie nam t, zostanie s. W ten sposób zmieniamy właśnie naszą zmienną. No dobra. No i teraz z poprzedniego wideo wiecie już o tym, że funkcje wykładnicze mają właśnie taką własność, że ich zmienność jest proporcjonalna do wartości samej funkcji. No i stąd wiemy, że funkcja, która spełnia to równanie, to jest funkcja takiego typu, że to jest e do a t. No i tu jeszcze warunek, ale to teraz nas nie interesuje. Dobrze, więc zróbmy sobie transformatę Laplace'a dla takiej właśnie funkcji. Teraz to jest to nasze f od t. No i chcemy je stransformować. No dobra, czyli moje y od s to będzie całka od zera do nieskończoności e do a razy t. I teraz ta część, bo tu wstawiłem moją funkcję, e do minus st. OK. Po dt. Dobrze. No i to jest łatwe do policzenia, bo w tym momencie mogę zrobić tak, że to jest całka od zera do nieskończoności z e do i tutaj a minus s razy t dt. No i łatwo jest to sprawdzić, ja nie będę teraz tego pokazywał. W każdym razie całkowanie tej funkcji sprowadza się tak naprawdę do podzielenia przez ten tutaj wykładnik. To znaczy mam e do a minus s, ok, tutaj t przez a minus s, ok. No i muszę wstawić granicę od zera do nieskończoności. No i teraz y, zastanówmy się nad jedną rzeczą. Po pierwsze, to do czego będzie nam dążyło to wyrażenie tu u góry, y, jeżeli czas dąży do nieskończoności, zależy nam od tego, co jest większe, czy a, czy s.
No bo jeżeli większe jest s, to cały ten wykładnik jest ujemny, a więc gdy t dąży do nieskończoności, to ta eksponenta idzie na dół i to wszystko dąży do zera. I my na razie uprościmy sobie naszą analizę tylko do właśnie takich przypadków, czyli gdy s jest większe niż a. Oczywiście y, może być też inaczej, wtedy to biegłoby nam do nieskończoności tutaj do góry, ale to nie jest y, przypadek dla nas interesujący. No i oczywiście mogłaby być sytuacja, gdy a równe jest s, wtedy jeżeli a dąży do s, to to dąży nam wszystko do nieskończoności, bo to, co w mianowniku, dąży do zera. I to właśnie jest coś, co w teorii sterowania nazywać będziemy biegunem. Ale ja o teorii sterowania zrobię osobną serię filmów, gdzie wyjaśnię Wam właśnie to, jak używa się tych transformacji Laplace'a w tych zadaniach, o co w tym dokładnie chodzi, ale to później. Na razie, gdy zakładamy, że interesuje nas sytuacja, że S jest większe od A, to dla tego górnego limitu mianownik dąży do zera, czyli to wszystko jest zero. Skoro tak, no to liczymy, prawda, wstawiamy te granice, czyli zero minus i teraz wartość, która wychodzi nam, gdy wstawimy za t zero. A gdy za t wstawimy zero, to mamy e do zerowej, czyli jeden. Czyli wychodzi nam minus jeden przez a minus s. Ok. A to jest y, minus jeden przez a minus s, to jest to samo, co jeden przez s minus a. Po prostu odwracam tu ten znak. No i dobra. I to jest bardzo znana transformacja, właśnie transformata Laplace'a z tej funkcji, e, przepraszam, z tej funkcji e do a razy t. No dobra, przy takim założeniu oczywiście. Ok, czyli mamy tę funkcję. Po co ją zrobiliśmy? Bo chcemy teraz po kolei przeprowadzić transformację Laplace'a tych wszystkich czynników i zobaczyć, że to nam na końcu wyjdzie. Właśnie to na końcu nam wyjdzie. Jak y, zrobimy rozwiązanie w dziedzinie zmiennej s, to na końcu wyjdzie nam to, że to jest nasza szukana funkcja w dziedzinie zmiennej s. No i wtedy będziemy wiedzieć, że ta transformacja odpowiada właśnie takiej funkcji. No dobra, ok. Przejdę teraz na kolejną stronę. No i tak, zapiszę ponownie nasze równanie, a więc dy po dt to się równa ay. Ok. No i tak jak powiedziałem, jeżeli y od T, czyli naszą szukaną funkcję. Transformujemy, prawda? Transformacja Laplace'a, ok. To oznaczamy to w taki sposób, że jest to funkcja zmiennej s. Dobra. No ale co teraz z tym, z tą pochodną? Czyli musimy teraz uporać się z przetransformowaniem takiego wyrażenia, że jest to ogólnie biorąc pochodna jakiejś funkcji, ok, po czasie. Teraz nie interesuje nas, jaka to funkcja, tylko że jest to funkcja czasu i po czasie różniczkujemy. Inaczej mówiąc, musimy się dowiedzieć, jak w dziedzinie zmiennej Laplace'a przedstawia się operację różniczkowania. A w tym celu musimy to wyrażenie również podstawić sobie do tej tutaj definicji i zrobić odpowiednie przekształcenie, co zaraz pokażę. No dobra, no więc tak zróbmy. Tu zmażę dla czytelności. Całka od zera do nieskończoności, prawda, bo transformuję teraz to, więc z d po dt moja funkcja y, prawda? Ok. No i teraz muszę pomnożyć przez e do minus st, ok, i całkuję po czasie. Dobra, co jest tutaj ważne? Ważne jest to, że muszę w tym momencie zastosować całkowanie przez części. Ja nie będę dokładnie wyjaśniał, dlaczego robi się to w ten sposób, bo to byłby temat na inne i to dość długie wideo. Natomiast e, powiem tylko, jak to się e, wykonuje. No więc tak, chodzi w tym o to, najkrócej mówiąc, że mogę operację różniczkowania przesunąć z jednej funkcji na drugą. Bo proszę zobaczyć, to są w tym momencie dwie funkcje. To jest y, moja jedna funkcja, o ta, a to jest druga. I teraz całkowanie przez części to jest coś takiego, co pozwala mi przenieść operację różniczkowania z jednej funkcji na drugą. Oczywiście muszę też zastosować odpowiedni wzór, żeby nie popełnić błędu. I właśnie to teraz zrobię. Natomiast pochodzenie tego wzoru wyjaśnię Wam w innym filmie, bo to jest temat po prostu na osobne wideo. No dobra. No i mamy tak. To wynika właśnie z zależności, e, która, która opisuje całkowanie przez części, więc znak ujemny zero do nieskończoności całka. No i teraz y od t to jest właśnie ta moja funkcja, z której zabrałem jakby z niej operację różniczkowania. Ok. I teraz razy, a ta funkcja będzie teraz zróżniczkowana, więc jest minus s, e do minus s razy t, bo tak się liczy pochodność z tego. Dobra.
Ok, po dt. I dalej oczywiście, żeby to zachodziła równość, to muszę oprócz zrobienia tego jeszcze dodać tutaj tą moją funkcję y od t. Ok. W tym momencie pomnożoną przez e do minus st, czyli przez samą tą funkcję. Tu jest pochodna z tej funkcji, a ta funkcja jest tutaj. Ok. No i teraz oczywiście tutaj są jeszcze wstawione te same granice, co w całce. Dobra. Tutaj mam minus, tu mam minus, więc to będzie plus i zapiszmy sobie pewną rzecz, którą można tutaj zaobserwować. Mianowicie, że to jest całka od zera do nieskończoności y od t e do minus st, ok. A co to jest? No to jest właśnie z definicji samej, oczywiście tu po dt, to jest z samej definicji, proszę zobaczyć tu wcześniej, właśnie transformacja Laplace'a z tej funkcji. O. Czyli to po prostu jest transformacja Laplace'a z funkcji y. No i tu mamy jeszcze s. Ok. Co za tym idzie? To s traktujemy oczywiście jako stałe, przenosimy tutaj, czyli mamy to s tu. A więc jak różniczkujemy, e, jak mamy tutaj pochodną, różniczkujemy tę naszą funkcję, to operacja różniczkowania w tym wszystkim sprowadza się właśnie do pomnożenia tu przez s. No ale przecież to nie wszystko, bo mamy tu jeszcze ten człon. Ok. No i zastanówmy się, co z tego członu nam wynika. Gdy robimy całkowanie, gdy t biegnie do nieskończoności, no to skoro to biegnie do nieskończoności, a tu jest minus, to wszystko to biegnie nam do zera, czyli w nieskończoności to jest zero, a więc jak liczymy yy, granicę całkowania, no to mamy zero odjąć ta wartość, która tu będzie, gdy wstawię zero, a gdy wstawię zero, to to mam jeden, czyli po prostu mam y od t, bo tu jest t, w momencie zero, czyli y od t zero, ok. No i mam minus, no bo odejmuję, prawda, mam wartość dla górnej granicy minus wartość dla dolnej granicy. Zatem tutaj dodatkowo mam minus y zero. I to jest warunek początkowy, czyli właśnie W przypadku pochodnej, przy transformacji Laplace'a tutaj pojawia się warunek początkowy. I jak będziemy w kolejnych wideo rozmawiać sobie o Simulinku, to tak przy okazji teraz powiem, to blok integratora jest oznaczony w taki sposób i to właśnie w bloku integratora jest initial condition, czyli warunek początkowy. No i teraz będzie to dla Was jasne, no bo ponieważ operacja różniczkowania w dziedzinie zmiennej Laplace'a, czyli robienia pochodnej, to jest mnożenie przez s, no to biorąc pod uwagę to, że różniczkowanie i całkowanie to są działania sobie przeciwstawne, prawda? To mnożenie przez odwrotność s jest właśnie operacji, odpowiednikiem operacji całkowania, tylko w dziedzinie zmiennej Laplace'a. Stąd takie oznaczenie integratora w Simulinku. I dlatego, że tutaj pojawia się nam warunek początkowy, to właśnie w tych blokach uzupełnia się warunki początkowe dla naszego zadania. Ale ja o tym wszystkim zrobię osobne wideo, to tylko takim tytułem wstępu. Dobra, chodźmy teraz dalej, bo przypominam, co jest naszym celem. Celem jest to, żeby rozwiązać sobie, przepraszam, to równanie za pomocą przekształcenia Laplace'a, czyli zmienić je najpierw na równanie algebraiczne, potem wyprowadzić wzór na naszą funkcję y od s, no bo tego szukamy, zrobić jej retransformację, czyli uzyskać z powrotem to. Ok. Zagmatwana sprawa w przypadku tego bardzo prostego równania różniczkowego, ale gdyby ono było trudnym równaniem, to okazałoby się, że takie podejście jest prostsze niż rozwiązywanie innymi metodami wprost w dziedzinie czasu. No dobra. Ok. Przejdę na następną stronę. Zapisuję ponownie to nasze równanie. Ok, dobra. No i teraz tak. Wiemy, że dy po dt to jest w takiej sytuacji s razy y od s, ok, minus wartość początkowa. Ok. No gdybym to tu przeniósł, prawda, żeby tu było zero, no to miałbym minus a razy y od s. Ok. I to się wszystko równa zero. No więc teraz wyciągam y od s. To są bardzo proste operacje, prawda, takie algebraiczne. No więc mam s minus a, ok. No i tu mam minus y zero i to się równa zero. To y zero to oczywiście jest warunek początkowy. No więc przenoszę i mam w takiej sytuacji, że y od s to się równa y zero, czyli warunek początkowy, przez s minus a.
Czyli to oczywiście jest y zero razy jeden przez s minus a, prawda? A to, no to już widzicie, że to jest przecież nasza transformata Laplace'a z tej funkcji o z tej. Czyli wiemy po prostu, że taka funkcja w dziedzinie czasu t odpowiada właśnie takiej transformacie w dziedzinie s. Ok. Czyli możemy na podstawie tej wiedzy zapisać, że to jest właśnie teraz retransformata. Często się to, yy, często się to właśnie tak oznacza jako inverse, inverse Laplace transform. Ok. Więc odwrotna transformata, no i mamy y od t to się równa y zero, czyli wartość początkowa, razy e do a t. No i to jest dokładnie to rozwiązanie, które w poprzednim odcinku na drodze takiego logicznego rozumowania bez przekształceń matematycznych uzyskaliśmy dla tego naszego równania. No i to się zgadza, tak jak mówiłem wcześniej, z intuicją, no bo tu mamy przyrost na lokacie, prawda, więc jest on proporcjonalny do wartości samej funkcji. O tym dokładnie mówiłem wcześniej w poprzednim wideo, prawda? Tam można zajrzeć, link zamieszczę w opisie. Tu mamy wartość początkową, czyli początkowy depozyt na lokacie, no i pieniądze na lokacie przyrastają z czasem w taki sposób, że przyrost jest proporcjonalny do wartości samej funkcji, czyli kwoty na koncie, przez oprocentowanie. No i oczywiście w chwili t zero równe zero, tu mamy jeden, zatem mamy sam depozyt początkowy. No i oczywiście gdyby depozyt początkowy wynosił zero, no to przyrostu nie będzie, więc to jest jakby intuicyjnie zrozumiałe. Dobra, dzięki serdeczne. Jeżeli znajdujecie w tym coś pożytecznego, to dajcie łapkę w górę, dajcie suba, no i oczywiście zapraszam na moje kolejne filmy, gdzie tą wiedzę o transformacie Laplace'a wykorzystamy również w teorii sterowania i w zagadnieniach związanych z automatyką. Serdecznie polecam. Dzięki, cześć.